Dzień dobry, dobry wieczór moi drodzy, ja jestem Wojtas, a to jest Weeping Willow. Przybyliśmy tutaj po to, żeby złapać lina pospolitego, medalowego i unikatowego. Jeżeli chodzi o zestawienie wędki, haczyk jeden i rak krojony. Dlaczego rak krojony? Ponieważ jeżeli chodzi o lina, on bierze też na ochotki, rosówki, czerwone robaki i pijawki. Na te cztery dodatkowe tutaj przynęty będziecie łapać i leszcza, i będziecie łapać okonia, i możecie nawet jakiegoś tam karpia złapać nawet. Więc y, starałem się, karaś jeszcze wam weźmie, starałem się odseparować te wszystkie przynęty i najbardziej, najlepiej i najładniej bierze mi na raka krojonego, e, dlatego że łapiemy tylko trzy gatunki ryb, czyli zwiększamy szansę na to, że wpadnie ten lin unikatowy na raka, a nie będziecie w międzyczasie łowić jeszcze jakichś tam innych karpi i tak dalej. Oczywiście będziecie łapać też i sumy, i, i złote liny, co nie? Ale jednak ta przynęta jakby nam zamyka ten krąg i, i targetujemy tylko te trzy ryby, a nie siedem, tak? Yy, używałem w międzyczasie mm, swojego tutaj takiego magicznego, swojej magicznej zanęty, czyli Carp Rival i Big Riverine Brimmer pięćset na dziewięćset, do tego Giant Octopus, C S L, Hempcorn i Old Cake P. W sumie zawsze na tym łowisku tego używam, nieważne co łapię, czy jest to sum, czy jest to lin, czy jest to karp. Po prostu zarzucam, bo mam, bo mogę. Nie musicie, bez tego też wam weźmie na raka krojonego. Jeżeli chodzi o dzień, złapałem swojego unikata pierwszej nocy. Pojawiłem się tutaj między jedenastą a piętnastą, złowiłem medalowe i medalowe i, i zwykłe. Później ustawiłem na trzecią, postałem trzydzieści minut, złapałem cztery rybki, z czego, z czego był, macie tutaj późna noc, późna noc, późna noc, późna noc, pięć rybek, tak? Sześć rybek. Sześć rybek i w tym wpadł właśnie unikatowy lin. Pokazuję wam mapkę mniej więcej, gdzie się pojawiamy. Pojawiamy się tutaj na środku, odwracamy się w boczek i jeżeli chodzi, tutaj się na środku pokaże, pokazujemy jezioro Bridges, Bridges jezioro i mamy unikatowy lin, proszę bardzo. Mam nadzieję, że jakoś wam pomogłem. Mam nadzieję, że złowicie swojego unikatowego lina, żeby zamknąć mapę. Życzę wszystkim miłego dnia, miłej nocy, bo nie wiem, kiedy mnie oglądacie, i zapraszam na kolejne poradniki dla was. Wojtas, yo!